Sobotnie przedpołudnie na Cytadeli w mroźno-słonecznej aurze tradycyjnie spotkali się miłośnicy biegania na kolejnym parkrunie.
Dzisiejszy bieg, o ile pamiętam, jest 174. biegiem. Od 3 lat, ponad już 3,5 roku prawie biegamy. Zawsze w sobotę o 9 rano na Cytadeli.
Parkrun każdego tygodnia gromadzi ponad setkę uczestników.
Zarówno zawodowcy, jak i ludzie, którzy chcą po prostu miło czas spędzić i pokonać truchtem trasę 5 km. Także praktycznie wszyscy.
Ja biegam już tylko około 2000 roku, ale tam były przerwy i tak dalej, a tak z nastawieniem na wynik to od 2012 roku.
I dlaczego?
Nie wiem, trudno odpowiedzieć. Pani spyta każdego biegacza, każdy odpowie tak samo, że nie wie dlaczego. Dla poprawienia formy, dla sprawności ogólnej, dla wyglądu, no. Każdy, ilu biegaczy, tyle powodów. Ten tutaj bieg na 5 km to jest taki dla frajdy, bardziej dla młodego, żeby go umotywować. A coś tam sobie pobiegałem w tym roku, nie chcę się chwalić.
Tata cię namówił na bieganie, czy sam z siebie?
Tata mnie namówił.
Jak? Podoba ci się?
Podoba mi się, fajnie jest.
Dlaczego lubisz bieganie?
Nie wiem, tak jakoś.
A w maratonach wcześniej brałeś udział?
Nie, jeszcze nie.
Syn mnie wciąga tam i syn stwierdził, że muszę się trochę ruszać, bo mam taką pracę, taką w sumie tam siedzącą raczej, że jednak stwierdziłem, że trzeba troszeczkę coś dla siebie zrobić. No i tak się tak i staram się troszeczkę ruszać.
To jest fajne bieganie?
Fajne, fajne, fajne. No, jest przyjemne, no, tam po biegu się jest oczywiście trochę zmęczonym, jestem zgrzany, spocony, ale później jest jednak taka satysfakcja, że jednak się coś tam dla siebie zrobiło, <laughs> że tam jest mi przyjemne. No i staram się tam w jakichś takich biegach tam tak sporadycznie uczestniczyć.
Zbliżam się do 150, czyli wszystko zaczęło się, kiedy to było? 5 grudnia 2012 roku, kiedy usłyszałem właśnie od jednego z biegaczy, którego gdzieś tam przypadkiem spotkałem, informację, że jest taki bieg, który się odbywa na Cytadeli co tydzień w tydzień i że warto na nim być. To był akurat początek mojej historii, mojej przygody, że tak powiem, z bieganiem. Jeszcze dopiero się wdrażałem, że tak powiem. I przyszedłem tutaj pierwszy raz, potem drugi, trzeci, a potem to już poszło jak z płatka, bo to tutaj nie być bez sobotę zacząć bez parkrunu, to jest sobota stracona. A jeżeli sobota stracona, to cały tydzień jest stracony. I nie ma innej opcji, trzeba tu po prostu być.
Zwierzęta, psy głównie również mogą trasę pokonać razem z nami.
Oj, chyba 81 będzie i z pieskami prawdopodobnie też 81, chociaż czasem mi biegnie mąż, ale one biegają zawsze z nami.
Lubią biegać? Myśli
Bardzo lubią, bardzo są podekscytowane rano <laughs> przy przygotowaniach.
W biegach parkrunu nie obędzie się nigdy bez pomocy wolontariuszy.
Dzisiaj też jesteście wolontariuszami. Dlaczego zdecydowaliście się pomóc?
Ogólnie spędzam miło czas wtedy z tatą. Tata biega, a ja jestem wolontariuszem. Spodobało mi się to.
Biegacze wystartowali punktualnie o godzinie 9.
Parkrun jest to ogólnoświatowa inicjatywa z Anglii się to się wywodzi i na całym świecie jest już ponad 700 lokalizacji, w Polsce jest 30 miast i 10 lat temu cała inicjatywa powstała w Anglii, w Londynie pierwszy raz. W samej Anglii jest ponad 300 tych biegów, także w samym Londynie jest tego dziesiątki. No i tak to przyszło i się rozrasta, rozrasta i jest coraz fajniej.
Kolejny bieg na Cytadeli już w następną sobotę.
Tak w sobotę 5 grudnia robimy bieg mikołajkowy, wszyscy się przebiorą za Mikołajów, mam nadzieję, w czerwonych czapkach i będziemy robili zbiórkę na dom dziecka, rzeczy, zabawek i środków czystości.
Organizatorzy parkrunu zapraszają zatem za tydzień. Start punktualnie o godzinie 9.